Cześć, z tej strony Krzysztof Jangryz, biznes muzyczny kropka com kropka p l. W dzisiejszym odcinku opowiemy o tym, jak Ty sam możesz bookować swoje koncerty. Podzieliliśmy ten temat na dwa odcinki. Ten odcinek będzie bardziej teoretyczny, następny będzie bardziej praktyczny. Związane jest to z tym, że ci początkujący wokaliści powinni zrozumieć na początku samo funkcjonowanie biznesu koncertowego. W drugim odcinku podamy, jak Ty możesz stworzyć swoją własną ofertę koncertową. To, co zainspirowało nas do stworzenia tego odcinka, to bardzo często powtarzające się pytanie, czyli jak początkujący wokalista ma zacząć koncertować. Na wstępie warto wspomnieć o tym, jak bardzo kluczowe jest koncertowanie w życiu każdego muzyka. W materiale o tym, jak zarabiać na muzyce, podawałem, że koncertowanie jest najbardziej dochodową sferą w życiu każdego muzyka. Roczne zyski z tras koncertowych przekraczają nawet setki milionów dolarów. Oczywiście początkujący wokalista nie osiągnie takich skali. Dlatego jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z koncertowaniem, ważne, żebyś sobie uświadomił jedną rzecz. Twoje początkowe występy będą głównie polegały na budowaniu Twojej grupy odbiorców. Im większa grupa Twoich fanów, tym większa szansa na to, że będziesz w stanie zorganizować swój pierwszy płatny występ. Dlatego kluczowe jest, i to dotyczy również tych bardziej doświadczonych muzyków, aby na koncertach wspominać o swoich profilach w social media. Należy również pamiętać o tym, aby w momencie, kiedy obdarowujesz swoją widownię darmowymi upominkami, te osoby z widowni zostawiły na przykład swój adres mailowy. Dlatego na początku swojej drogi z koncertowaniem pamiętaj o tym, że te koncerty są głównie po to, abyś budował swoją grupę odbiorców. Kolejną istotną kwestią na początku Twojej przygody z koncertowaniem, oprócz budowania Twojej grupy odbiorców, jest nabieranie coraz większego doświadczenia scenicznego. Właśnie na początku Twojej kariery muzycznej, kiedy zaczynasz występować, możesz przećwiczyć to, co działa lepiej oraz to, co działa gorzej. Przykładowo podczas festiwalu w Opolu widownia będzie oczekiwała od Ciebie jak najlepszego występu. Będzie Ci dużo prościej osiągnąć ten rezultat w momencie, kiedy już takie doświadczenie sceniczne nabierzesz. Możesz sobie zadawać w tym momencie pytanie, jak Ty, początkujący wokalista, możesz zacząć występować. Możliwości dla Ciebie jako dla początkującego wokalisty jest tak naprawdę wiele. Mogą to być na przykład tak zwane open mic'i, wszelkie przeglądy wokalne, przeglądy zespołów, konkursy, lokalne wydarzenia kulturalne i tak dalej. Podczas każdego z tych występów pamiętaj o tym, co jest najważniejsze.
czyli o budowaniu swojej grupy odbiorców oraz nabieraniu jak największego doświadczenia scenicznego. Staraj się udokumentować każdy z tych występów poprzez zdjęcia oraz wideo, które później możesz upublicznić na swoich profilach social media. To pomoże Ci w przyszłości uwiarygodnić siebie jako artystę oraz zabukować płatny występ. Jeśli jesteś już w momencie, w którym posiadasz doświadczenie sceniczne, możesz już myśleć o tym, aby zacząć występować w największych klubach w Polsce. Natomiast zanim wyślesz swoją ofertę koncertową do organizatora, menedżera bądź właściciela klubu, musisz sobie uświadomić jedną kluczową rzecz. Te osoby interesuje jedno: jak dużo mogą zarobić na Twoim występie. Dlatego, tak jak wspominałem wcześniej, kluczowe jest to, aby posiadać jak największą grupę odbiorców. Z racji tego, że taki występ może wygenerować jak największy zysk dla klubu i dla Ciebie możliwość otrzymania jeszcze większej ilości występów. Jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, którą warto poruszyć. Pamiętaj, że koncert możesz zorganizować również z innym artystą. Jeśli jesteś na początku swojej kariery i posiadasz na przykład pięćdziesiąt osób gotowych przyjść na Twój koncert, natomiast Twój znajomy wokalista posiada również taką liczbę osób, to razem jesteście dużo bardziej atrakcyjni dla właściciela klubu, w którym miałby się odbyć występ. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Następny odcinek będzie w całości poświęcony omówieniu konkretnej oferty koncertowej. Będzie to gotowy schemat, który będziesz mógł wykorzystać. Opowiemy sobie o najważniejszych składowych takiej oferty oraz o tym, z jakich zwrotów najlepiej korzystać. Jeśli uważasz, że ten materiał był dla Ciebie pomocny, a nie jesteś jeszcze częścią naszej społeczności, to zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Dołącz również do grupy na Facebooku, gdzie tworzymy społeczeństwo świadomych muzyków i wokalistów. Link znajdziesz w opisie filmu. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki. Cześć!